Cześć, cześć, witajcie. Zapraszam na relację z finałowej rozrywki drugiego tygodnia Grand Arena Championships w Star Wars Galaxy of Heroes. W rundzie finałowej drugiego tygodnia mierzę się z graczem RR PhilAnthrop. Jest to gracz, który na Squad Arenie używa pewnego rodzaju hybrydowego teamu. General Skywalker, Fives, Rey Galactic Legend, do tego jest Chewbacca i Han Solo. Generalnie tego typu koncepcja jak najbardziej u niego się sprawdza, z tego względu, że na arenie, na SWGOH widać, że generalnie nie ma problemu, żeby wejść. Może na podium nie zawsze mu się udaje, tak, ale generalnie takie top 10 to powiedzmy dla niego norma, czasem ewentualnie coś tu się zdarzy, że coś mu wypadnie co jakiś czas, niemniej generalnie każdemu z nas czasem coś wypadnie. Jeśli chodzi o statki, ma podobną sytuację, aczkolwiek wydaje mi się, że ma dużo więcej niepokojących spadków poza top 30, co jest trochę dziwne, bo zwykle, bo potrafi być w top, no generalnie na podium jako pierwszy też może być. Kilka razy z rzędu udało mu się też być pierwszym na podium, więc przyznam szczerze, tak mocne spadki, no powiedzmy, że mogły być czymś spowodowane i od tamtej pory raczej się trzyma wysoko i na statkach, i na Squad Arenie. Pomagają mu w tym oczywiście w miarę dobre mody, przy czym jest to o tyle dziwne, że szybkie mody, najszybsze mody, znaczy w sensie mody, które mają najwięcej speeda na secondary speed na wtórnej statystyce, jako parametr wtórny, ma na Wacie i na JKR-ze. Co jest trochę, o, jeszcze jest Grand Admiral Thrawn, co jest trochę dziwne, biorąc pod uwagę fakt, że na arenie gra Gasem i Rey Galactic Legends. Tutaj widać, już pracuje nad nową generacją slicerów do modów u Rejki. Niemniej generalnie no, trochę zadziwiające, że to jest fakt, że super mody ma tak naprawdę na postaciach, którymi chyba specjalnie na arenie nie gra. Chyba że planuje grać na przykład nimi na arenie, aczkolwiek no różnie to bywa, tak? W każdym razie tak, sytuacja na polu bitwy prezentuje się w taki sposób, że zostałem już zaatakowany, zostałem, o sorka, nie ten misklik, zostałem już zaatakowany i zostałem już wyczyszczony. Generalnie oczywiście tak zwana inwazja.
Invasion.
Przy czym dość wysoki wynik ma. Tutaj wszystko poszło na raz, tutaj poszło na raz.
Ma dość wysoki wynik, aczkolwiek z Bounty Huntersami miał jakąś przygodę, to co mnie trochę zaskoczyło, bo z Bounty Huntersami rzadko ktoś ma jakąś przygodę, jakąś poprawkę. No i powiem tak, być może wynika to z tego, że wystawił bardzo mocny team z tyłu i zakładam, że z tyłu właśnie wystawił Rey Galactic Legend Tuna, a wynika to z faktu, że a przemawia za tym to, że z przodu wystawił Night Sisterki, Geonosian, gdzie teoretycznie potrzebna jest Traya, ewentualnie Nihilus, separatyści, droidzi, tak? Droidy z BB-8, gdzie generalnie też potrzebny jest albo Darth Revan, albo bardzo mocny Jedi, a z kolei na dole jest Padme, wprawdzie bez relika na Banana Barista, ale generalnie Padme z relikami siódmymi, relik siódmy ma Anakin oraz Kenobi, w związku z czym tutaj też teoretycznie potrzebny byłby albo Darth Revan, albo Darth Revan, albo Traya z Gatem, więc na dzień dobry już traciłbym Gata. A z kolei też Geonozjanie albo Darth Revan byliby potrzebni tutaj. Tutaj ewentualnie też może iść Gaz, więc tutaj specjalnie jakoś się nie obawiam, bo tu mogę puścić z kimś Gasa. Niemniej tutaj przyznam szczerze tak, no jeśli tu nie pójdzie teamem JKR-em, w sensie takim, że JKR w swoim takim teamie standardowym, no to ja tego nie przejdę. Nie przejdę, a na pewno jeżeli z tyłu będzie Rey Galactic Legend i mi nie pójdzie JKR-em, to już na pewno go nie wyczyszczę. Więc przyznam szczerze, trochę w takiej sytuacji patowej mnie postawił, ale jeśli z tyłu nie ma Rey Galactic Legend, to jesteśmy w domu. Tylko no, trzeba jeszcze tylko się tutaj postarać, aby RNG nam trochę, znaczy RNG musi nam tutaj trochę dopomóc, ażeby udała się potyczka właśnie tak naprawdę z Padme. Tam góry na razie nic specjalnie nie planuję, natomiast od tego, bo ponieważ wszystko zależy od tego, czy z tyłu jest Rey Galactic Legend, w związku z czym tutaj będzie iść JKR. Rzadko walczy JKR-em przeciwko Padme, niemniej generalnie zasada jest prosta. Pierwsza schodzi Padme, trzeba uważać na Anakina. Oj, oczywiście bez Skywalkera. Gdzie są moi Jedi? Oczywiście bez Skywalkera. Potrzebuję tutaj Grandmaster Yodę, ale weźmiemy sobie tak, tak, tak. No dobrze, Kenobi będzie oklepywać, Kenobi będzie tantować. Wiadomo, on jest po to, żeby ściągać cały damage. I co? No i próbujemy, tak? JKR versus Padme.
This is gonna work, Steve.
I know it is. Because I don't know what I'm gonna do if it doesn't.
Mark w Padme. I teoretycznie Padme musi zejść jako pierwsza. Dobrze, może na razie tak. Tutaj starajmy się jak najwięcej uderzać na basicu, tak? Więc tutaj na razie basic. Tutaj kontry, powiedzmy. Tutaj tak. Dobrze. Basic. I nie ma Padme. I prawie nie ma Kenobiego. Nie, Kenobi się trzyma. Dobrze, to robimy big hit gdzieś tutaj na Anakina. No trochę dostał, trochę sieknął. Dobrze, zrobimy tak. Teraz tak. No Kenobi, sorry, no nic za to nie poradzimy. Teraz dopiero możemy ci coś pomóc. Tak. Podleczymy się. Stun. Bardzo fajnie. Tutaj basic. Dobrze, kontra przynajmniej poszła. I teraz co? Teraz tak. Ability block. No tutaj Bariska właśnie trochę przeszkadza w ten sposób, że dispeluje wszystkie właśnie moje bloki, tamte stany, takie tego typu rzeczy, tak? Natomiast no, nie zmienia mi to taktyki, bo i tak potrzebuję jak najszybciej pozbyć się właśnie największego damagera, czyli Anakina. I czy to wystarczy za chwilę? Zaraz zobaczymy. Tak? Dobrze, Baśka? Mamy to. No i dobrze. Basic. Stun. Chwilowy przynajmniej. Może tak. Dobrze. Teraz może tak. No Bariska teraz podleczyła oczywiście. Masa tak. Oczywiście nic nie dał. No tu trochę niepotrzebne to było. Dobrze, to idziemy tak. Kenobiego teraz trzeba ściągnąć w miarę żwawo, a widzę, że strasznie jest mocny. O! Bariska przynajmniej zeszła. Słuchajcie, jak już Bariska zeszła, to już powinno iść teraz dużo łatwiej. Bo Ahsoka jeszcze będzie tańczyć, Kenobi, ale już teraz nie powinno być jakiejś tragedii. Teraz walczymy o banery. Kenobi Mark. Dobrze. Basic. Tutaj się trochę podleczymy. Stun, dispel, stun tylko. No dobrze, to zrobimy tak. I cofniemy turn meter. Oj, sorry. Chciałem tylko cofnąć turn meter. Taka sytuacja. No.
Teraz tak, tutaj jest teoretycznie WAT+Nest, to jest bardzo niebezpieczny duet. Niemniej to są tuny G11, G12, więc Geonozjanie powinni sobie tutaj poradzić, ale z kolei Geonozjan nie mogę użyć, bo potrzebuję Brood Alpha do ewentualnej rejki tam z tyłu. No to musi tutaj iść jakiś generał Skywalker. Generał Skywalker z jakimś dodatkowym klonem. Albo z, o, może iść z Faisem i z Ahsoką, jak najbardziej, czemu nie? Mam nadzieję, że sobie tutaj w takim tandemie poradzą.
What you're about to see is top secret. Do not tell my mother.
Wszyscy są na relikach, więc droideka nie powinna ich ściągać na raz. Ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może tak. Dobrze, już... Oj, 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 to już koniec? Tak? To już koniec walki? Sorry. <laughs> Oj, sorry, nie zauważyłem, że to już koniec walki. No. Droideka się raz ruszyła i to by było na tyle. I teraz tak, z tyłu, jeżeli tam jest Rey, no to mam Darth Revena, mam Brood Alpha i mam Gata, więc no pytanie, w jakiej koncepcji tam będzie Rey. <clears throat> Przepraszam. Nie ma tutaj Rey. O kurczę, panie, panie, dlaczego nie wystawiłeś Rey tutaj w obronie? No proszę pana, tu powinna pójść Rey do obrony. Nie tak się umawialiśmy. Dobrze. Rage the Training versus First Order. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj jakiejś specjalnej tragedii.
Da się zrobić.
Tak. No tutaj będzie dispel healowy tylko tak naprawdę, ale zobaczymy, może wystarczy. Teraz może tak, First Order Officer mógłby zejść w miarę szybko. Na przykład teraz. Prawie. Gotcha. Teraz będzie pewnie ten Stormtrooper zatantuje i wyklensuje tego, więc może skupmy się teraz tak czy siak na kimś innym. Może tak. No. Trooper wyklensował tutaj, więc tutaj będzie kontrować, czy nie? Zaraz zobaczymy. O, dobrze. Dobrze, już, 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 już starczy. Może tutaj zdispelujemy tego, cofniemy tego, bo jednak on się mocno potrafi napędzić. Skupimy się teraz na Foxie. Dobrze. Teraz na Trooperze.
Teraz tak, zaraz będzie Illuminated Destiny, więc spoko. No nie no, kontry to ja bym nie chciał. Nie, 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 nie chcę kontry specjalnie. Mamy Illuminated Destiny. Basic. Stun. Dobrze. Papa. Cofamy go. Zdecydowanie go cofamy. Zaraz mnie... Aha, nie miał Daze'a jeszcze, okej. No nie miał Daze'a, no to jest problematyczne faktycznie. Tak. Basic. I został nam główny damager i napędzacz Turmetera. Podleczymy się trochę. Cofamy. Tak. Tak. Healing Immunity. I chyba tyle. Banner czy dwa stracimy tu niestety. Tak. Dwa banery stracone. No nic. Celem jest to, żeby przejść tutaj wszystko za pierwszym razem. Tu jest Wampa z tym. Wampa z Bounty Huntersami, więc do tego jeszcze wrócimy. Faktycznie. Tu jakieś bany się wydarzają, no niestety taka sytuacja. To teraz tak. Tutaj idzie Darth Revan, ale bez... Chociaż ja wiem. Dobrze, tu idzie Darth Revan, tu nie dyskutujemy generalnie. Darth Revan w takiej koncepcji może bez Malaka. Oczywiście bez tego. Na takiej zasadzie. Sith Empire. Potrzebuję tak. Tak. Malak może w jakiejś innej, gdzieś indziej mi się przyda jeszcze. Zaraz zobaczmy. Na razie go tu wstawię, ale zobaczę, co mi jeszcze zostało na Night Sisterki. To też jest dość irytujący team. Na Night Sisterki, no Empire ewentualnie. A Padme mam jeszcze na Night Sisterki, więc spoko. Nie, to tutaj ten. Tutaj śmiało, śmiało mogę tutaj sobie z Malakiem podejść. Ja tu chciałem bez Malaka podchodzić. Taka sytuacja. Chyba tak muszę niestety BBA też ściągnąć. Dobrze. Jakiś Fear by się przydał, fajnie. Mass Shock. Cofnięcie Turmetera, więc to akurat spoko. Teraz tak. Szok. Ej, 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 miał być tylko szok. Co ty robisz, Grievous? Grievous, halo. Co ty mi tutaj...
Ja nie mogę. A teraz to się nie ruszył, tak? Wcześniej ubiłem mu droida, to się ruszył, a teraz się nie ruszył. Coś... Marudera przez to niestety straciłem. Niestety nie podoba mi się taka sytuacja. No serio? Dobrze, że Malak już na G13 to jeszcze trochę przeżyje. Ale generalnie 2 tony stracone. A ja się zastanawiałem, czy bez Malaka iść, nie? <laughs> Taka sytuacja. No, a Malak tutaj generalnie, że tak powiem, uratował sytuację. Ty, Tiluk, może pójdźmy tutaj bez Malaka, co? Ta, nigdy więcej. Nigdy więcej na Grievousa z BB-8. Nie pójdę bez Malaka. No dobrze, tutaj teoretycznie mogłem sobie poradzić Treya, tylko bez Nihilusa, bo spróbujemy Nihilusa profilaktycznie zachować do teamu z Empire. Taka sytuacja. No tak, no tak. Tutaj idzie sobie Traya. Traya. Pójdzie sobie tutaj jeszcze jakiś dodatkowy seed. Potrzebuję jeszcze tutaj kogoś w sumie. Dooku może jak najbardziej. I może jeszcze Sidious. No Sidious jest na straty teoretycznie spisany. Na takiej zasadzie. <laughs> Powiem tak, czy potrzebuję... Może jednak Nihilusa sobie zachowam. Znaczy użyję tutaj, bo potrzebuję jeszcze tak, ściągnąć Bounty Huntersów, tak, i Night Sisterki. Na Night Sisterki teoretycznie jest chyba Padme, tak? Galactic Republic. Galactic Republic, tylko nie mam tam już Kenobiego, więc to będzie osłabiony skład, ale mogę tam wstawić coś innego. Na Night Sisterki Padme, na Bounty Huntersów może być Empire jakieś. Dobrze, to możemy zrobić tak, że tutaj jednak pójdzie Nihilus. Tutaj sobie pójdzie Nihilus, tak na zapas. Gdyby RNG stwierdziło, że jednak nie mogę tego wygrać. Dobrze, tu na razie się schowamy. O, Sion się rusza pierwszy, no proszę. Dobrze, cooldowny. 4, no lepsze 4 niż nic, prawda? Dobra, izolacja. Teraz big hit. Myślałem, że będzie big hit od Spy'a, ale okej. Okay. Dispel może będzie tutaj. Tutaj. Dobrze.
Savage, bierz go. Skubany się zdążył podlecieć przed shotem. No, miał farta, faktycznie miał farta. Dobrze, to co, sprzątniemy sobie chyba na razie Sunfucka, żeby tutaj nic nie tentowało. Tak. Sion się trzyma jeszcze. I już się utrzyma do końca. Dobrze, tak. Teraz cooldowny i papa pogu. I to by było na tyle. Dobrze. Dobrze, Night Sisterki to też może być irytujący team, dlatego najpierw się upewnimy, że poradzimy sobie tutaj. Tutaj potrzebuję Empire z Vaderem. Potrzebuję też tutaj... Kogo jeszcze potrzebuję? A możemy sobie wziąć w sumie Wampę, czemu nie? Kogoś jeszcze tu potrzebuję? Możemy wziąć Łata, tak żeby coś podleczył ewentualnie, gdyby coś się działo, spoko. I może jakiś tank. Jakiś tank, co mi jeszcze zostało z tanków? Nie chcę Geonozjan na razie używać. Nie chcę tutaj Geonozjan używać. Co mi zostało z tanków? Shore Trooper. No, powiedzmy Shore Trooper. Dobrze, na takiej zasadzie. Bounty Hunters versus Empire. Znaczy Empire versus Bounty Hunters plus Wampa. Więc tutaj generalnie będzie trzeba na Wampę uważać oczywiście. Tutaj damy na Palpatina. Tutaj damy tak. I sobie trochę może potańczymy. Ability block. Sorry, miał być ability block. Oj, sorry. Nie tak to miało być. Greedo. Okej, następny nakręcimy się. No to Vader generalnie razem z Waypointechem zniszczył system, że tak powiem. Daisy. Ha! Wampa zarzuciła Daisy Wampie. Dobrze, tak. Podleczymy cokolwiek tutaj jeszcze, aczkolwiek tym wcale specjalnie już nie trzeba. A, jeszcze się ruszył skubany. Dobra, see ya. No. Banerek niestety stracony.
No dobrze, i mamy tak do wyboru Padme albo CLS-a. Zobaczmy, co by się tutaj bardziej sprawdziło. Jakie speedy ma tutaj ta Ventress? Ponad 200 speeda, ok. Daka na helcie, 215 speeda, ok. Night Sister Zombie 213, Talzinka 209 i tutaj 231. To chyba mimo wszystko na razie spróbujemy CLS-a z GAT-em. Potrzebuję stały dispel tanka, a to mi generalnie powinien zapewnić właśnie Throne. Więc idzie CLS, Chewie, GAT, R2. Czy ja wiem, czy R2 potrzebuje? Dobrze, może zrobimy tak. Tak zrobimy. I tak. I mam nadzieję, że ta koncepcja sobie tutaj poradzi. Z Night Sisterkami generalnie CLS-em nie walczyłem zbyt często, niemniej to są reliki versus G12 i jeden relik. Pierwszy może tutaj pójdzie shot na Spiritkę. Pierwszy zgon przynajmniej. No. Kontry. Jakieś kontry potrzebuję, dobrze. To teraz tak. Tutaj zobaczymy, co się uda. Od razu tak. Tu jakaś redukcja turmetera, świetnie. Tutaj zrobimy sobie tak. Tutaj teraz chyba Asaszka zejdzie. Dobrze. Znowu Asaszka zejdzie. Teraz Dakę trzeba zbić. Dokładnie tak. No tu Spirytka. Spirytka trochę przeszkadza, prawda? Jaka Spirytka, zapytacie? No, dobre pytanie. No tutaj niestety sporo się straciło na Helta na C3PO. No ale Team Night Sisterek ma to do siebie, że jest chaotyczny i potrafi wyjść taki RNG, że jednak zabierze sporo banerów. No tutaj 5 banerów poszło się czesać. Dobrze, zobaczymy, co jest na statkach. Jeśli na statkach zostawi swojego negocjatora, to jeszcze nie jest nic pewnego. Ojojoj, ojojoj. Jest Ackbar, okej. Jest Chimera. Dobrze. No to tu jedziemy oczywiście General, znaczy Galactic Republic. Tak, tak. Ahsoka, Plo, Y-Wing i Sergeant. I to by było na tyle, mam nadzieję.
No dobrze, tutaj jest Biggs, tutaj jest Y-Wing. No spróbujmy tutaj. Spróbujmy tutaj. Może tak. I teraz tak. Dobrze, przynajmniej już nie ma Y-Winga tamtego. To jest generalnie jeden z podstawowych celów. No, Ahsoki też już nie ma. Fajnie. Właściwie nie fajnie. Tracę banery przez to niestety tylko. No ale dobrze. Mamy teraz swojego tanka. I starczy? Starczy? Powiedz, że starczy. Dobrze. Tu basic, basic. To teraz wejdzie. No tak. Sabinka. Sabinka coś tu chciała chyba, tak? Sabinka coś tu chciała nam powiedzieć, że nam trochę chce poprzeszkadzać, tak? Dobrze, zrobimy sobie tak. Teraz się trochę podleczymy. Przyspieszymy. No, zaraz to. Czemu nie mogłem się ruszyć? Ech. Niestety się nie udało tego zrealizować, co chciałem. A mianowicie oszczędzić trochę banerów. A tutaj generalnie jest klops. Tracę banery. Niestety. No ale flota rebeliantów niestety taka jest, że potrafi sporo banerów też uszknąć. 61 tylko banerów. Jest niezbyt dużo. Niezbyt dużo tych banerów. No. A jeszcze jest Chimera tutaj do wyczyszczenia. Więc zobaczymy, co się tutaj uda jeszcze osiągnąć. Chimera, First Order. No z kolei tu idzie moja flota z Ackbarem. A ja się zastanawiam, czemu mi tak szybko zginęła flota, jak ja nie miałem przecież tego. Nie miałem Hantuta w pierwszym tym. O ja pierdzielę. Sorry, nie zauważyłem. Wydawało mi się, że Hantuta zostawiłem w obronie, dlatego go nawet tutaj nie wziąłem pod uwagę. <laughs> O kurde. Dobra, pewien misklik tutaj był, bo wydawało mi się, że Hantut jest w obronie. Nawet na niego nie patrzyłem, czy go wziąłem, czy nie wziąłem. Wyszedłem z założenia, że biorę skład taki, jaki ostatnio używałem. A to był błąd. Dobrze, bierzemy rebeliantów. Ale teraz z kolei Hantut mi się może bardzo mocno przydać. Bo tak, potrzebuję tutaj nie Wedge'a, ja potrzebuję tutaj Bixa. Tak, tak. Potrzebuję też tak i tak. Wbrew pozorom nie potrzebuję tu na razie tego super Y-Winga nowego. Potrzebuję starą, klasyczną flotę, której używałem swojego czasu na arenie.
Blast, this is why I hate flying.
No to może tak. No to może tak. I może tak. I może tak. Dobrze, głównego damagera nie ma. Dispele. Marki, znaczy target locki, dobrze. All buffs, nie, to na razie jeszcze nie potrzebuję. Tak. To by było chyba, no, chciałem powiedzieć na tyle, ale jednak się ktoś pojawił. Ktoś się niestety pojawił i trochę mi tutaj przeszkadza. Kradnie banery, więc się tutaj podleczymy. Tak. Tak. No halo. A ja i to co? Dobrze. I teraz tak. Dobrze. Tak. No, jednego banera chyba mi zwinął. Właściwie wygląda to właściwie na pół banera, ale generalnie tak to się kończy. W finale generalnie 5 banerków do przodu, aczkolwiek powiem szczerze, że ja nie miałem żadnej poprawki i miałem wynik tylko 5 banerów lepszy, a on miał jedną poprawkę i tak uzyskał bardzo wysoki wynik, więc w związku z czym RNG raczej jemu bardziej sprzyjało niż mi. Jak widzieliście, sporo banerów jednak potraciłem, czy to na statkach, czy to na potyczkach. No, RNG tak chciało. Dobrze, drugi punkcik zdobyty. Mam nadzieję, że też w tej rozgrywce jesteście in plus i że w następnych potyczkach będzie jeszcze lepiej ze względu na lepszy rozwój dotychczasowego roostera. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was. Oczywiście niech moc będzie z Wami.